Pan Paul Duke, to ja. Miło mi. Mnie również. Co pana sprowadza? Koleżka na karku. Koleżka? Teraz to już spory kolega. Obejrzę go. Od dawna go pan ma? Od dziesięciu lat. Na początku był mniejszy? Znacznie. Ale urósł, bo zapalenie nerwu kulszowego leczono mi okay. sterydami. Chyba uh -huh. go pobudziły. Długo pan brał sterydy? Parę razy po dwa tygodnie. Kilka takich serii w ciągu jednego roku? Tak. Kto panu powiedział, że miały wpływ na wzrost guza lekarz? Poczytałem i sam doszedłem do takiego wniosku. Ale nie usłyszał pan tego od lekarza? Nie. Pokazywałem guz lekarzom podczas kuracji nerwu. Twierdzili, że to nic poważnego. Zapalenie nerwu kulszowego jest bolesne, a guza właściwie nie czuje. Wykańcza mnie psychicznie. Wierzę. Zastrzyki sterydowe mogą mieć wpływ. Na powierzchnię skóry, ale nie wywołują takiego guza. Zgrubienie na karku może mieć dwojaki charakter. Albo to grzbietowo-szyjna poduszka tłuszczowa, nazywana niezbyt ładnie bawolinkarkiem, ma związek z podwyższonym poziomem kortyzolu na przykład wskutek leczenia tym sterydem. Druga opcja to tłuszczak. Upakowane komórki tkanki tłuszczowej, zwykle otoczone torebką łącznotkankową. Pan brał sterydy krótko, więc to raczej nie jest bawoli kark, ale tłuszczak. Tak sądzę. Głus pola jest zwarty, mobilny i wyraźnie odgraniczony od sąsiednich tkanek. Na podstawie tych cech podejrzewam tłuszczaka, ale upewnię się dopiero gdy go otworzę.